Dzień dobry. Dziś nagramy coś innego, nie o autobusach. Miałem okazję dzisiaj jechać takim samochodem Toyota Auris. Hybryd, hybrydowa. dwa tysiące piętnasty rocznik. Nic nie wiem o tym aucie. Tyle to do niego wsiadłem, ponieważ jeździmy dzisiaj autobusy za, w zamian za tramwaje, bo tramwaje remontują jakieś tory tam i, i mamy ekstra samochody, żeby, żeby się poruszać. Z tego, co tu zauważyłem, to jest coś takiego. Jest tylko skrzynia automatyczna bez obrotomierza. T jedziemy na drive, ale jest taka opcja tutaj wrzucić sobie i teraz świeci się bateria. Świeci się bateria, gdzie chyba wspomaga, z tego co mi się wydaje, nie wiem, bo <laughs> nigdy nie jeździłem takim autem, że wspomagają baterię, bo widzę, że jak przekroczę tutaj, to już pobiera chyba z tej baterii. Jak dam w ogóle nogę z gazu, to od razu na niebieski, na charge, na ładowanie schodzi i auto zaraz jakby retarderem shamowuje, a jak się da na sam drive, tego nie ma, więc teraz myślę, że jedzie korzystając z baterii. No i, i tu jak widzę E F, to, bo tu są trzy symbole. E F mod, Eco mod i Power mod. Nie wiem, na jakim jest nawet ustawione. Wskakuje tu jakiś E F. Może zrobimy Eco mod. Aha, jest Eco mod. Pisze Eco mod, ale też świeci się E F. To nie wiem, czy to nie jest, że albo jest naładowany, albo jest y, ekologiczna jazda teraz taka, że to E F się załącza. Bo jeżeli damy Power mod, no to też Power mod i E F też świeci, a jak o, przycisnę gazu, to znika ten E V, czyli ten coś, coś musi być, o, nie mogę go włączyć. E V modus uti, utilgänglig, ale dlaczego, dlaczego? Fohoj, aha, yy, na wysokiej prędkości on jest niedostępny. Czyli to trzeba gdzieś pomału jechać, to jest, to się po prostu pewnie włącza, czyli włączymy Eco Mode. To jest tylko, to, aha, to jest sama jakby pewnie bateria, bo za wysoka była, powiedział, że za wysoka prędkość, pewnie musiałbym gdzieś stanąć i sprawdzić, że na samej, jak dam ten E V mode, czyli pewnie bateria, jak startuje, to on, nie, on zgaśnie, bo jak, jak dzisiaj przyszedłem do niego, to, to odpaliłem go tak jakby i zgasł, a za chwilę jakby mu, nie wiem, tego prądu brakło. No czekaj, ładuje się teraz. Zjedziemy na przystanek, zobaczymy, mam czas chyba, mi się wydaje. Zanim się tam podstawię. O, teraz całkiem charge'uje, widać, o. I zobaczymy go, co on powie teraz tak. Włączymy E V mode.
Jest, włączyłem, ale... O, zgasł silnik, teraz zgasł, nie, nie słychać silnika. O, jadę na samym tym, ale kurde, samochody jadą. No, jadę na baterii. No to tak jak, tak jak autobusami żeśmy jeździli hybrydowymi. Volvo, Hammer. No ale zobaczymy, jak to w samochodzie wygląda, no. No jadę sobie, bez silnika teraz. Nie słychać go. Zobaczymy, kiedy przeskoczy. Fajne autko w ogóle, bardzo ładne. dwadzieścia tysięcy kilometrów. O, jadę cały czas na tym, na elektryku. Na prądzie. No kurczę, do miasta takie auto. Można by było się pokusić. No na trasy to może wiele tam nie zaoszczędzi na nim, ale... A i teraz pokazuję bateria tylko, widzicie? Sama bateria. Zobaczymy, jak to długo potrwa, bo już jadę sześćdziesiąt nawet, kurczę. No pięćdziesiąt. Jadę na baterii dalej. A ktoś to tam mówił, że tym samochodem tylko można jechać dwadzieścia. No dobra, teraz przygazuję. O, zmieniło się, wskoczył silnik. A, czyli on po prostu jak w-, załącza się E V, y, o teraz gaz, to po prostu y, wspomaga go i, i no spalanie, kurczę, jakby tu wejść w te jego... Dojedziemy to może tam, tutaj będzie trip pewnie. To w ogóle, gdzie, aha, ona się, no, gdzie to się pokazuje, local, kurczę, nie, nie idzie. A jest, tutaj muzyczka, yy, sześćdziesiąt, meldingi, a to samo te, yy, tutaj jest jakiś, czy on jest nawigowany, czy coś tu. A jest, pięć i siedem litra. pięć i siedem litra. No to jak na benzynowy silnik, o, teraz charge'uję od razu, bo jest ta bateria cały czas wstawiona. Mm. Wejdziemy sobie tu. pięć i cztery, ale to pewnie będzie średnie spalanie. A może takie, no nie wiem, no nie widzę tutaj do opróżnienia siedemset pięćdziesiąt trzy kilometry. Ciężko mi coś powiedzieć, nie mam czasu, żeby się z nim bawić, ale fajny samochód, naprawdę fajny. I nawet dosyć duży. No z tyłu bagażnik nie jest taki może, ale to już spada na pięć trzy. Nie wiem, bo to, czy to jest moje, od kiedy ja zapaliłem, jakie jest spalanie. Choć wczo-, y, drugi samochód taki mamy, y, Volkswagen Polo, chyba jeden silnik jeden cztery albo coś. Kurczę, też tam patrzyłem na jego średnie spalanie, tam było sześć z kawałkiem. No to kurde, no teraz diesel to, to nie ma racji bytu tak naprawdę na takie jeżdżenie miejskie i więcej miejskie niż, niż na trasę. Lepiej benzyniaczek, spokój. No nic, y, tak sobie tu wygląda. Ładne siedzenia, takie kurde, wszystko Dosyć, no to auto świeże, dwa tysiące piętnaście, no nie wiem tam. Teraz mamy końcówkę, no to rok ma dwadzieścia, no nie ma dużo przejechane. Trip, aha, trip sto czterdzieści siedem kilometrów, to chyba taki, no ale już mi spadło spalanie na cztery dziewięć. No bo inni kierowcy jak wsiadali pewnie, no tylko włączał drive i, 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 i kita, nie? A ja sobie po prostu teraz próbuję i widzicie jak to, to spalanie, kurde, ładnie, ładnie idzie. No, można by było z tego auta, myślę, wycisnąć cokolwiek. No i kluczyk tak, kurde, tutaj tylko ten, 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 a yy, no, bryloczek cały, a start w ogóle się go nie wkłada nigdzie, tak jak w tych Mercedesach czy w, w Passatach tych takich były, że, że po prostu, o i parking, nawet nie zauważyłem, że tu jest ten P, parking nie ma, na lewarku nie ma parkingu tutaj, w tym całym <clears throat> lewarku niby skrzyni biegów, no to niby nie skrzynia biegów chyba, tylko skrzynia jakaś na pewno. No, spada do cztery osiem, cztery dziewięć teraz. Aha, bo tu trzeba odpowiednio mieć tą, żeby zaświecił się ten E V. Jak przekroczyłem sześćdziesiąt, to pokazuje, że pewnie do sześćdziesięciu jest naj-, najekonomiczniejsza jazda. Albo jest tak ustawiony, że po mieście po prostu sześćdziesiąt i... No dobra, przygazujemy mu. Ale strasznie buczy. Ale to już jest dziewięćdziesiąt, to... A teraz od razu ładuje. A, bo pewnie jakbym dał na, na drive, to nie będzie tak robił, jak się go przygazuje. No jedź. Yariskiem też hybrid, Toyota Yaris Hybrid. A od razu spalanie na pięć jeden podskoczyło. Dobra, bo tu już... Znaczy jeszcze kawałek, jeszcze tunel. Ten, co remontują tutaj na wylocie. No i na... Podobnie, no może troszkę inaczej. O kurwa, korek. Tu jest zawsze ten korek, cholera. Mogłem jechać inną drogą. W niedzielę nawet i tak, cholera. Uff. Hamulec tak cię, cię, ciężko. No i pewnie teraz, jak go zatrzymam, to pewnie zgaśnie. A muszę na baterię. Aha. O, teraz jadę. No, na baterię jadę. Chyba. Nie słychać silnika. No w korkach. Dobra sprawa. W korki dobra sprawa. Dobra, kończymy. Fajny samochód, nie powiem. Może jeszcze dziś będę jeździł to.
Wracamy już z pracy, z dzisiejszej jazdy autobusem za tramwaj. Nie, tam nic nie pokazywałem, bo to nic wiele. Zresztą cały czas z ludźmi się jeździło, ale wracamy teraz drugim samochodem. Polo. Też z wypożyczalni. Benzyniak, nie wiem jaki silnik, ale sprawdzę. Numery spiszę rejestracyjne i sprawdzę. Nie będę miał czasu tu szukać po papierach. Sprawdzę, jaki to jest silnik. dwa tysiące piętnasty rocznik. Bardzo fajnie chodzi. Kurczę, spalanie tego samochodu. sześć litrów średnio na sto kilometrów. A nikt się mu tam nie, nie jedzie oszczędnie, także kurde, no, no dla mnie diesel to już naprawdę nie ma racji bytu już całkowity. Bardzo wygodny, bardzo też, no kurczę, siedzenia, to wszystko. Kierownica obszyta skórą, no, no wszystko takie naprawdę przyjemne w tym samochodzie. Yy, coś tu jeszcze fajne, co miał? Aha. Jak się zapaliło go, jak zapalił i włączyło się sprzęgło i bieg, od razu troszkę obroty się podniosły, tak jakby po prostu dodawało mu, żeby, żeby łatwiej było wystartować. Od razu się troszeczkę po obroty podniosły. Jak gdzieś staniemy, to spróbuję zobaczyć, czy to wyjdzie. Zobaczę. No w ogóle zgaszę, czy to będzie może lepiej, bo znaczy nie wiem, będzie ciemno pewnie, nic nie będzie widać, zaświecimy. Może tu jedną stronę. I teraz tak, co by tu jeszcze można było zobaczyć? Aha, fajnie pokazuje, jeśli chodzi o, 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 o te parkowanie z przodu, z tyłu. Yy, jaki, jak się w skręt wchodzi, to nie wiem jak to, nie mogę tego tutaj, yy, zaraz spróbujemy zobaczyć, czy on gdzieś tu tego nie ma, bo jest pełno tych przycisków też, no tylko wsiadłem do samochodu, jadę i, i niewiele. Radio, media, voice, yy, parking. Nie. To, że wyłączone chyba, tak? Asystent jest całkowicie. E, czekajcie, bo ja to muszę, muszę wiedzieć, gdzie pojechać. Szóstka Göteborg do centrum. Tu i na, przez rondo prosto i tam się wpakujemy. Tutaj. Centrum. Fajnie buczy, jak mu się da gazu. Uuu, uu, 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 ale się trzyma drogi, przyklejony. Skrzynia też ładnie chodzi. Zaraz mu dołożymy tak do pieca ładnie, to zobaczymy, jak będzie szedł tu po... Jak będzie. O! Słychać ten silnik. pięć tysięcy obrotów. Kurde, z tą kamerą. Muszę zgasić światło chyba, bo pięknie się kręci. Chyba że ma większy silnik, no nie wiem, ale... Ale to myślę, że teraz te silniki z turbo albo z czymś, chociaż tu nie widać, żeby turbo było. Pięknie się kręci. Uff, uff.
Aż za dobrze. Ale wszystko ładnie pracuje, no ale samochód ma ile? Nie widziałem tam, ale z dwadzieścia tysięcy też. Zaraz tutaj sprawdzimy, ok. A już poszedł średni sześć i pół. Ze startu sześć i jeden, a Langtiz. Langtiz, czyli ogólnie na sześć i pół litra na całą, na jakąś tam długą. Od, od kiedy tam ktoś nie skasował pewnie. Ale teraz zaraz sprawdzimy, co ja miałem sprawdzić. A, tu jest. To asystenter. Front assistant. Aha, to żeby go wyłączyć, to my go nie chcemy wyłączać. Jak z tego wyjść? Aha, wyłączyłem go, to nie, wyłączmy. O. Aha, lewo, prawo. Muzyka, telefon, build status. Nie ma żadnych informacji o samochodzie. A jest tutaj paliwo. Tak. sześć i pół. Frau Trist. Aha, tak jakby od ostatniego tankowania, jak ktoś zatankował i... Frau Start, to nie wiem, Frau Start pewnie tutaj jest. Zrobił sto osiemdziesiąt siedem kilometrów, średnia prędkość trzydzieści pięć, pięć godzin dwadzieścia trzy, sześć litrów równo. No to kurczę, no naprawdę. Aha, bo tu można pewnie... Tu można się jeszcze bawić, no teraz kurde. Cholera. Dotykowo, o. Tak. sześćset dziewięćdziesiąt kilometrów, dwadzieścia godzin jazdy i sześć i pół litra. To naprawdę, co to jest? Do diesel to się już, to się już chowa. Co my tu jeszcze mamy? No to tylko, aha, bo jakbym, aha, można patrzeć na tym małym, albo na tym dużym. Jeżeli popatrzę na asystent, okej, nie, tu się nie zmieniło na tym. To trzeba pewnie było wejść w menu. O, i tu jest App Connect, czyli jakieś tu bill, to było to samo. Wszystko dotykowe. Tu jest jakaś radio, mapa chyba, tak? Co by to było? I przeminęło tu. Builder, jakieś zdjęcia, kurde. Welk and kill them. Aha, że można sobie zdjęcia tu oglądać. Kurde, no. Ciekawe. Muzyka. No nic, telefon, wiadomo. No naprawdę fajny samochód. O! Wyłączyłem ten front assistant. I się tu bawiłem. Telefon. No fajny samochodzik, naprawdę przyjemny. Ja jeżdżę Skodą Fabią starą, ale To jest tej klasy samochód podobny, kurczę, no nowa Fabia też podobnie wygląda właśnie i bardzo ciekawa jest, no i myślę, że podobnie się zachowuje, no bo to Fabia, czy to będzie Polo, to to samo, ta sama płyta podłogowa. I... No ale moja Skoda to z dwutysięcznego roku, dwudziestego pierwszego chyba, to już swoje przejeździła i inaczej to po prostu tu wszystko jest tak spasowane, tak fajnie, no naprawdę. To kurwa to dwadzieścia pięć stopni już. O, tu ten tunel z powrotem, co się korkujemy, myśmy mogli pojechać tutaj skrótem. Jak ja bym tam do firmy dojechał, mógłbym tym skrótem tu. Ale teraz o nic się nie dzieje, to nie ma sensu, jedziemy autostradą. Czy autostradą główną drogą. Także kurczę, to spalanie tego samochodu naprawdę, naprawdę zadziwiające. No tej hybrydy później patrzyłem, to tam nawet poniżej piątki zeszło. Pojechałem nią jeszcze raz dzisiaj. Yy, także, także, no ta hybryda też ciekawe auto, no ale to też trzeba liczyć, na przykład około dwóch litrów na sto kilometrów, niech spali średnio mniej tam, nie? No bo wiadomo, w zależności jaka jazda, ale ogólnie niechby nam dawała dwa litry mniej na sto kilometrów paliwa, peł, tak na ten, no to to jest pięć złotych, tam niecałe, no nie no, benzyna, no to pięć złotych dajmy na to, na sto kilometrów, pięćdziesiąt, nie, dwa litry to będzie dziesięć złotych, stówka na tysiąc kilometrów, dziesięć tysięcy, tysiąc, no jak ktoś robi dwadzieścia tysięcy rocznie, dwa tysiące, no to zależy później jaki ten koszt tych baterii, jak to wszystko się zachowuje, no ale fajnie, tak, no trochę inaczej, bo ta, ta skrzynia biegów tak nie, to nie jest skrzynia biegów automatyczna, bo chyba że te nowe skrzynie już tak działa, ale to nie jest to, że tu czuć zmianę biegów, jak się jeździ Tiptronikiem, czy, czy jakimś tam D G S-em, nie? A tutaj po prostu ten, to, to tak inaczej to działa, nie? No jak w elektryku, mamy w firmie też elektryka tego Berlingo, dostawczaka i, i też tak nim jechałem kiedyś, nie jeździmy nim dużo, ale tak się właśnie, no dziwnie się człowiek czuje z tym. No tak samo jak w tej Tesli jest, no cały gaz się daje, a ona tylko cały czas przyspiesza, to nie ma zmiany biegów. Ten moment jest po prostu, no można powiedzieć, ta siła jest przez cały czas taka sama, nie? Moc. Czekajcie, musimy tu sobie pojechać. Dobra, wracamy już na bazę. No, jeszcze bym chciał, kurde, pokazać te fajne te. Ten asystent fajnie tutaj na monitorku pokazuje trasę, jak po prostu się wycofuje i skręcane są trochę koła, to ono już pokazuje po łuku, jak to, no to już ciekawa ta sprawa. Myślę, że tu myślę, że tu może można byłoby jakoś to włączyć, ale to, to jest tylko chyba jak auto pomału jedzie i, i tak to tutaj. No jeszcze ten asystent było, tak? Nie, to w tamtym było chyba. Asystent pasa ruchu, że tylko się ten y, poza linię przejechało, ale próbowałem, jak się da kierunkowskaz, to już wtedy nie jest, no już nie ten, na kierunkowskaz w prawo i przejechać linię na, po prawej stronie, na prawo, to wtedy nie, nie robi alarmu, nie? Także No co więcej? No nic, taki naprawdę przyjemny samochód. Dobra, kończymy dzień, która już jest wpół do dziesiątej, niedziela. Jeszcze, jeszcze do dwudziestego ósmego pracujemy. Święta, Wigilię i później do domu. Okej, no to nic, do bajo.